Fundacja AntyRak znów zadbała o kobiety po chemioterapii. Jej wolontariusze przekazali czterysta chust, wspierając panie, które w czasie leczenia straciły włosy. Jarosław Lewandowski, dzień dobry.
Musi się człowiek sobie i podobać, ale i całemu otoczeniu też, żeby go po prostu nie mijali.
Zapraszam na główne wydanie Zbliżeń.
To jest ziarenko takiej, takiego chociaż trochę komfortu w cierpieniu, które, które te panie mają.
Ten temat za chwilę. Zobaczmy, co jeszcze dzisiaj w zbliżeniach. Najpierw rekordowe upały, a w nocy nawałnica zrywająca dachy. Najbardziej ucierpiał powiat inowrocławski.
Kilkanaście uszkodzonych dachów, najczęściej uszkodzone poprzez połamane konary.
Podniosło mi stodołę do góry i przewróciło do góry nogami.
Prezydent Torunia z absolutorium.
Wydatki bieżące miasta kształtowały się zgodnie z planem.
Cukrzyca-epidemią dwudziestego pierwszego wieku, jednym z największych wyzwań medycyny.
Ludzie doprowadzają się do takiego bardzo groźnego stanu.
Chodzi o tego pacjenta, żeby mu dać informację, że on może sobie sam bardzo dużo pomóc.
Połamane gałęzie, przewrócone drzewa i zerwane dachy. To bilans nawałnicy, która minionej nocy przeszła przez region. Burze z wichurami najbardziej dotknęły mieszkańców powiatu inowrocławskiego, gdzie strażacy interweniowali ponad pięćdziesiąt razy.
W Płonkowie wiatr całkowicie zerwał dach sanktuarium. Blaszane płyty leżały nawet kilkadziesiąt metrów od kościoła. Na szczęście nie ucierpiała konstrukcja dachu, który na razie został zabezpieczony folią.
Zaczął grzmieć i później przyszedł silny wiatr i, i to chwilę trwało i wiatr zdjął cały dach z kościoła. Aż tam koło szkoły są blachy nawet.
Żywioł zrywał też dachy z domów i budynków gospodarczych. Właścicielom tego gospodarstwa w Płonkowie trudno było mówić o tym, co wydarzyło się poprzedniego wieczoru. Wiatr zerwał poszycie dachowe i przewrócił ściany magazynu zbożowego. W przechowaniu zboża z nadchodzących żniw pomogą sąsiedzi. Wichura przyniosła straty także w okolicznej Wielowsi. Takiego żywiołu nikt tu się nie spodziewał.
Przyszedł ogromny szkwał biały, podniosło mi stodołę do góry i przewróciło do góry nogami na pół metra od tego gruzu. I po stodole nie ma nic.
Powiat inowrocławski minionej nocy ucierpiał najbardziej. Strażacy od rana pomagali usuwać powalone drzewa i zabezpieczali zniszczone budynki przed deszczem. W całym regionie przy usuwaniu skutków wichury strażacy interweniowali ponad osiemdziesiąt razy.
Większość tej interwencji dotyczyła połamanych gałęzi e, oraz konarów drzew.
Kilkanaście uszkodzonych dachów, e, najczęściej uszkodzone poprzez połamane konary, e, ale również zerwane dachy.
Mieszkańcy podkreślają, że prognozy pogody nie przewidywały tak silnego wiatru, dlatego specjaliści od pogody ostrzegają, chmury burzowe mogą rozwijać się nagle. Warto więc zachować ostrożność. Płonkowo, Błażej Karczmarczyk.
Prezydent Torunia Michał Zaleski z absolutorium. Radni jednogłośnie przyjęli sprawozdania finansowe oraz z wykonania budżetu za miniony rok. Przyjęty został także raport o stanie Torunia za dwa tysiące osiemnasty rok.
Bohaterko sprawozdań finansowych.
To dla prezydenta miasta i skarbnika jedna z najważniejszych chwil. Radni przyjęli sprawozdanie finansowe za rok dwa tysiące osiemnasty.
Wydatki bieżące miasta kształtowały się zgodnie z planem. Nie mieliśmy jakichś gwałtownych pogorszeń kosztów funkcjonowania miasta. Nie musieliśmy sięgać głębiej do kieszeni mieszkańców, tworząc jakieś opłaty czy zwiększając istniejące opłaty. To wszystko funkcjonowało rytmicznie.
Dochody dokładnie takie, jak zaplanowano. Miasto wydało jednak mniej, o dwa procent, co przełożyło się na zmniejszenie o czterdzieści siedem milionów złotych zaplanowanego na początku dwa tysiące osiemnastego roku deficytu. O ponad trzynaście milionów złotych zwiększył się też udział w podatku P I T i C I T oraz podatku od nieruchomości.
Wskaźniki mówią same za siebie. Jeśli chodzi o zaplanowane dochody, dziewięćdziesiąt osiem procent wykonania, jeśli chodzi o wydatki inwestycyjne, ponad dziewięćdziesiąt siedem procent, więc arytmetyka przemawia za tym, żeby absolutnie ten budżet z dwa tysiące osiemnastego roku i jego wykonanie poprzeć.
Radni byli zgodni. Oba sprawozdania przyjęto jednogłośnie.
Był to rok stabilny. Budżet, który, który został zaplanowany, został wykonany. Deficyt de facto okazał się mniejszy, natomiast tak naprawdę chodzi o to, że środki, które były wydatkowane, służyły mieszkańcom w bardzo wielu obszarach.
Rada Miasta przyjęła także raport o stanie gminy miasta Toruń za rok dwa tysiące osiemnasty. To zupełnie nowy obowiązek nałożony na samorządy.
Zgodnie z nową ustawą prezydent raz do roku musi przedstawić raport o stanie gminy i uzyskać od Rady wotum zaufania. To jest procedura, co też ważne, w której mogą brać udział mieszkańcy.
Zgodnie z danymi zawartymi w raporcie w dwa tysiące osiemnastym roku Toruń liczył ponad sto dziewięćdziesiąt i pół tysiąca mieszkańców. W dwa tysiące osiemnastym roku zanotowano także najniższą od lat stopę bezrobocia. Toruń, Aleksandra Ciekot.
W zbliżeniach teraz informacja o wyroku w sprawie wójta Warlubia Krzysztofa M. Wyrok zapadł dzisiaj w sądzie rejonowym w Świeciu. Włodarz gminy był oskarżony o wyłudzenie niemal osiemdziesięciu tysięcy złotych z kasy gminy. Jak informuje portal nowe świecie kropka p l, sprawa dotyczyła remontu wiaduktów w Warlubiu, Rulewie i boksów w Lipinkach. Według sądu większości prac w ogóle nie wykonano.
Krzysztof M. został skazany na rok i sześć miesięcy pozbawienia wolności oraz grzywnę w wysokości dwudziestu pięciu tysięcy złotych. Wspólnie z Damianem Esz, właścicielem firmy budowlanej, wójt ma oddać gminie Warlubie łącznie prawie siedemdziesiąt pięć tysięcy złotych. Musi też uregulować koszty sądowe w wysokości ponad pięciu tysięcy złotych. Sąd też zakazał mu pracy w samorządzie, administracji rządowej, spółkach prawa handlowego i na stanowiskach kierowniczych przez pięć lat. Wyrok nie jest prawomocny. Cukrzyca to nie wyrok, przekonują lekarze. W Światowym Dniu Walki z tą chorobą diabetolodzy zachęcają do częstych badań, zdrowej diety i aktywności fizycznej. W bydgoskim oddziale N F Z-u odbyły się bezpłatne konsultacje ze specjalistami i badania poziomu cukru we krwi.
To cykliczne spotkanie członków Kujawsko-Pomorskiego Oddziału Polskiego Stowarzyszenia Diabetyków. W tym gronie niemal każdy wie, czym jest cukrzyca i jakie są zasady dbania o swoje zdrowie w przypadku choroby.
Nie wolno nadużywać alkoholu, nie wolno obżerać się, golonki schabowe. Trzeba w miarę możliwości przestrzegać tą dietę, wówczas życie będzie normalnie.
Przez Organizację Narodów Zjednoczonych cukrzyca nazywana jest epidemią dwudziestego pierwszego wieku. Rozróżniane są dwa typy choroby, pierwszego i drugiego. W tym pierwszym przypadku choroba najczęściej jest dziedziczona, przy drugim typie wynika zwykle z nadwagi, ze złej diety i zaniedbania stanu zdrowia. W obu przypadkach przyjmuje się insulinę lub leki. Konieczne jest też dbanie o dietę i ruch. W Polsce na cukrzycę chorują ponad dwa miliony osób. Blisko pół miliona nie jest tego świadoma, a to zdaniem specjalistów pierwszy krok do powikłań i do nieodwracalnych zmian w organizmie.
Ludzie doprowadzają się do takiego bardzo groźnego stanu, kiedy doprowadza się do amputacji nóg. Jest to są stany bardzo częste u nas.
W Polsce z powodu zaawansowanej cukrzycy lekarze wykonują rocznie ponad dziesięć tysięcy amputacji nóg. By zmniejszyć te niepokojące statystyki, Kujawsko-Pomorski Oddział N F Z stawia na akcję informacyjną i organizuje bezpłatne badania cukru we krwi oraz spotkania ze specjalistami.
Chodzi o tego pacjenta, żeby mu dać informację, że on może sobie sam bardzo dużo pomóc. To dużo zależy od niego, od jego stylu życia.
W Światowym Dniu Walki z Cukrzycą także diabetolodzy przypominają o złotych zasadach walki z chorobą.
Nie tylko leki doustne przeciwcukrzycowe czy insulina decydują o efektywności, jaką uzyskamy, prowadząc pacjenta chorego z cukrzycą. Równie ważnymi elementami niezbędnymi do osiągnięcia dobrego efektu terapeutycznego jest odpowiednie leczenie dietetyczne i odpowiednia aktywność fizyczna.
Ale chorzy na cukrzycę muszą liczyć nie tylko na siebie. Niezbędne są nowoczesne leki, a dostępność do nich czasami bywa utrudniona.
Był okres, że brakowało insulin. Teraz na przykład pacjenci zgłaszają problem, że brak preparatów metforminy o przedłużonym działaniu. Tradycyjna metformina jest, ale tych preparatów o przedłużonym działaniu brakuje. Głównym rozwiązaniem takiego problemu jest zgłaszanie do głównego inspektora farmaceutycznego.
Problem z brakiem leków zdaniem lekarzy jest na bieżąco rozwiązywany. Medykamenty, których brakuje, zastępowane są odpowiednikami. Jak jednak twierdzą pacjenci, nie zawsze spełniają one ich oczekiwania. Bydgoszcz, Agata Chyłka-Wnuk.
Trzy osoby zginęły, piętnaście zostało rannych. To statystyki dotyczące wypadków przy pracy w budownictwie w ubiegłym roku. Upadek z wysokości, porażenie prądem czy przygniecenie. To branża, w której najczęściej dochodzi do takich tragedii. Inspektorat Pracy podaje, że tendencja jest malejąca. O higienie i bezpieczeństwie pracy w budownictwie rozmawiano dzisiaj w Toruniu.
Kask, kamizelka, odpowiednie obuwie i stabilne rusztowanie. W takim miejscu jak to nie warto iść na skróty.
Najczęstszym wypadkiem na budowie to jest upadek z wysokości.
A to przykład skrajnego braku wyobraźni. Bez kasku, uprzęży, a nawet siatki bezpieczeństwa mężczyźni pracowali na dachu jednego z budynków Komendy Wojewódzkiej Policji w Bydgoszczy. Tymczasem odpowiednia odzież, zabezpieczenie i znajomość podstawowych zasad bezpieczeństwa to na budowie gwarancja życia.
Nie zawsze leży po stronie człowieka. Często jest tak, że winę ponoszą przykładowo wady materiałowe lub rozwiązania przyjęte do zabezpieczeń, co nie zmienia faktu, że czynnik ludzki jest tym bardzo też istotny.
Statystyki jasno pokazują, w ubiegłym roku na Kujawach i Pomorzu doszło do osiemnastu wypadków przy pracy na budowie, w których zginęły trzy osoby. Dla porównania, niemal dekadę temu odnotowano trzydzieści wypadków, w których śmierć poniosło piętnaście osób. Tendencja jest malejąca, twierdzą zgodnie pracownicy Inspektoratu Pracy. To wynik wielu lat systematycznej edukacji pracowników i pracodawców. Ale malejąca liczba wypadków na budowach nie może zwalniać ze zdrowego rozsądku oraz odpowiedniej ochrony podczas wykonywania pracy.
Niestety nieodpowiednie zabezpieczenie pracownika prowadzi do urazów lekkich, ciężkich lub nawet śmiertelnych. Upadek z wysokości, no praca na wysokości jest uważaną pracą już powyżej metra, jest pracą szczególnie niebezpieczną.
A w okresie wakacyjnym trud tej pracy tym bardziej daje się we znaki. Lejący się żar z nieba nie zachęca do zakładania na siebie dodatkowych elementów, które grzeją.
To przygotowanie poza dobrym zdrowiem takim monitorowanym, to jednocześnie chodzi o to, żeby ci ludzie mieli przerwy, żeby były napoje.
Przypominanie o bezpieczeństwie to nieodzowny element w tej branży, podkreślają uczestnicy Rady do Spraw Bezpieczeństwa Pracy w Budownictwie w Toruniu. Podczas spotkania dyskutowano o tym, jak zmniejszyć liczbę niebezpiecznych wypadków i poprawić bezpieczeństwo pracowników. Natalia Kurowska, T V P trzy Bydgoszcz.
To jest główne wydanie zbliżeń. Zobaczmy, co jeszcze dzisiaj w naszym programie. Spór o wygląd wyremontowanego Starego Rynku w Bydgoszczy.
W Łojewie powstaje tron godny kujawskiego księcia. sto pięćdziesiąt cztery wystąpienia, dwieście interpelacji, trzydzieści projektów ustaw, piętnaście spotkań klubów obywatelskich. Arkadiusz Myrcha, poseł Platformy Obywatelskiej, podsumowuje swoją działalność w Sejmie.
Zrobiłem wszystko, co w mojej mocy, tak jak obiecałem w kampanii wyborczej, żeby Toruń i nasz region był dumny ze swojego parlamentarzysty. I mam, jestem przekonany, że te liczby, te, te statystyki aktywności w Sejmie są tego najlepszym potwierdzeniem. Ponad sto pięćdziesiąt wystąpień na mównicy sejmowej, ponad dwieście interpelacji i interwencji złożonych do poszczególnych ministrów, właśnie często w sprawach naszych regionalnych.
Ponad sto nowych dróg w regionie. W Urzędzie Marszałkowskim w Toruniu zostały podpisane umowy na modernizację tras. Ważną inwestycją będzie również przebudowa skrzyżowania w Rypinie łączącego ulicę Lipnowską, Kościuszki i Rzemieślniczą.
To dla samego Rypina bardzo ważna inwestycja z tego względu, że zawsze na takich skrzyżowaniach mamy problemy z ruchem i taka inwestycja pozwoli upłynnić ten ruch. Dlatego są to ważne inwestycje, może zakresowo nieduże, ale bardzo ważne dla mieszkańców.
Od wielu lat mieszkańcy Rypina nie tylko wnosili, aby poprawić akurat bezpieczeństwo na tym skrzyżowaniu. Cieszę się, że wreszcie zdobyliśmy środki unijne na realizację tego zadania. To bardzo usprawni i poprawi bezpieczeństwo w ruchu drogowym akurat w tym miejscu w regionie. Jest to kolejna, kolejne niebezpieczne skrzyżowanie, które stanie się bezpiecznym na mapie naszego województwa. Za to cieszą bardzo te drobne projekty w ramach, finansowane w ramach F O G R u, to jest, przypomnę, Fundusz Ochrony Gruntów Rolnych, z którego funduszu finansujemy utwardzenie dróg gruntowych.
Będziemy pracowali nad drugim etapem budowy drogi asfaltowej łączącej dwie gminy. Moją gminę w gminę Radomin w miejscowości Wilczewo. Będziemy łączyć z miejscowością Sokołowo, która mieści się w gminie Golub-Dobrzyń.
Dla miasta i gminy Jabłonowa Pomorskiego jest to bardzo, są to, jest to bardzo ważna umowa. Będziemy realizować kolejny etap ważnej drogi gminnej, to jest droga Buk Pomorski, Nowa Wieś. Ona w sposób znaczny ułatwi funkcjonowanie dnia życia codziennego dla naszych mieszkańców.
Bydgoski Stary Rynek jutro wieczorem zostanie oficjalnie otwarty po remoncie. Tymczasem radni Prawa i Sprawiedliwości krytykują jego nowy wygląd. Urzędnicy odpowiadają, że na razie to jeszcze nie jest ostateczny wygląd rynku.
Nie dość, że jest wielka, wielka szarość, nuda, to jeszcze te płyty strasznie się brudzą. Mamy wielką nudę na tym rynku. Nie ma nic, co by go wyróżniało, co by zainteresowało przechodnia. Mamy owszem zarys, jak Państwo widzicie, dawnego ratusza. Ludzie mi się pytają, co to jest. Co to jest? Nie ma żadnej informacji. Skąd przechodzień ma wiedzieć, że tu stał kiedyś ratusz gotycki?
To jest kamienna pustynia. Tu powinno być dużo zieleni, może jakieś drzewa, niekoniecznie drzewa, które zasłaniają te przepiękne kamienice. Żyjemy w dwudziestym pierwszym wieku, a ten rynek nie spełnia wymogów udostępnienia dla osób niepełnosprawnych. Dlaczego rynek okalają rynny, które stanowią przeszkodę dla osób z niepełnosprawnościami, osób poruszających się na wózkach?
Stary rynek jest jak wyremontowane mieszkanie, które musimy umeblować. No, radni PiSu propozycji na umeblowanie już nie mają, mają tylko krytykę, a my toczymy w Bydgoszczy cały czas dyskusję o tym, aby odbudować rynek w historycznym kształcie, czyli odbudować zachodnią pierzeję, czy może postawić pomnik Kazimierza Wielkiego, ponieważ takie głosy też się pojawiały. Czyli patrzmy na rynek jako odnowione, estetyczne mieszkanie, w którym możemy zrobić wszystko to, co będzie dla Bydgoszczy ważne, ale chcemy w tej sprawie uzyskać konsensus, a nie robić to na siłę i swoje pomysły forsować.
Około czterysta chust onkologicznych trafiło do pacjenta Kliniki Hematologii Szpitala Uniwersyteckiego imienia Biziela w Bydgoszczy. Akcję zorganizowała Fundacja AntyRak, wspierająca kobiety, które w wyniku leczenia straciły włosy. W skutecznej walce z rakiem nie wolno zapominać o dobrym samopoczuciu pacjentek, podkreślają specjaliści.
Gdy w grę wchodzi życie i zdrowie, walka z chorobą musi być bezwzględna. W przypadku chemioterapii krępującym kosztem leczenia jest często utrata włosów. Szczególnie przeżywają to kobiety, dla których są one naturalną ozdobą.
Wypadły mi wszystkie włosy, takie prawie wszystkie. No także musiałam je ściąć. Musi się człowiek sobie i podobać, ale i całemu otoczeniu też, żeby go po prostu nie mijali.
Nowy wygląd, nie przez wszystkie pacjentki akceptowany, zniechęca do kontaktów z otoczeniem, rodziną i przyjaciółmi. By uchronić się przed dyskomfortem, kobiety szukają różnych rozwiązań, chcąc zachować wygląd sprzed choroby.
My dla nich zapisujemy peruki, ale dla nich peruka w okresie, kiedy mamy teraz afrykańskie upały, to jest coś strasznego.
Z myślą o pacjentkach i pacjentach potrzebujących tego typu wsparcia powstała Fundacja AntyRak i projekt Babski Szyk. Kolorowe, lekkie chusty nieodpłatnie trafiają do onkologicznie chorych w szpitalach całej Polski, także w Bydgoszczy. Otrzymali je już pacjenci Centrum Onkologii i Szpitala Dziecięcego oraz Szpitala imienia doktora Biziela. Ponad czterysta chust przekazanych Klinice Hematologii uszyli wolontariusze fundacji.
One spłynęły z całej Polski. U nas szyły, szyła młodzież z dziewiątego L O, szyła, szyła, szyły dzieci z gimnazjum integracyjnego.
To jest ziarenko takiej, takiego chociaż trochę komfortu w cierpieniu, które, które te panie mają i, i to jest bardzo istotna sprawa.
Przedstawiciele fundacji zachęcają do wzięcia udziału w akcji Babski Szyk. Pomóc można na dwa sposoby: szyjąc chusty z przekazanego materiału lub wpłacając darowiznę, dzięki której możliwy będzie zakup materiałów. Bydgoszcz, Jagoda Rogatty.
A teraz opowiemy o nietypowych interwencjach szubińskich policjantów. Funkcjonariusze eskortowali do szpitala samochód z rodzącą kobietą. Małżeństwo dotarło na porodówkę na czas, a kilka dni wcześniej natomiast pomogli wydostać chłopca z zamkniętego samochodu.
W poniedziałkowy poranek policjanci z Szubina wracali z interwencji, gdy na jednej z ulic zatrzymał ich kierowca Audi. Mężczyzna poprosił o pomoc w szybkim dotarciu do oddalonego o prawie dwadzieścia kilometrów szpitala.
Mąż podbiegł do nas zdenerwowany, e, szybko powiedział, że e, jego żona siedzi z, z przodu w jego pojeździe, odeszły już jej wody i lada moment będzie rodzić, dlatego no, nasza reakcja musiała być błyskawiczna.
Małżeństwo w asyście policjantów dotarło bezpiecznie do szpitala. Kilka godzin później na świat przyszła dziewczynka, Olga.
Jest to coś innego, jakaś odskocznia od tej codzienności. Wiadomo, mamy do czynienia zazwyczaj z takim środowiskiem, e, które dopuszcza się wykroczeń bądź przestępstw, no a coś takiego jest jakąś tam e, odskocznią, e, czymś, co e, no, daje jakieś tam poczucie satysfakcji z tego zawodu.
To nie jedyna nietypowa sytuacja, z którą mieli do czynienia policjanci z szubińskiej komendy. Kilka dni wcześniej na jednej z ulic kobieta po wyjściu z auta zatrzasnęła pojazd. W samochodzie został jej półroczny syn.
Dziecko zaczęło płakać w trakcie jazdy. Prawdopodobnie było głodne. Pani w związku z powyższym zjechała na chodnik, zatrzymała pojazd, chciała dziecko nakarmić. Kiedy zamknęła drzwi, okazało się, że kluczyki zostawiła w środku i niestety już nie mogła otworzyć auta.
Ze względu na wysokie temperatury nie było czasu, by ktoś z rodziny dowiózł zapasowe kluczyki. Policjanci nie mieli innego wyjścia, jak tylko wybić w aucie szybę.
Dziecko przekazaliśmy matce, która faktycznie była bardzo zrozpaczona całą zaistniałą sytuacją. W momencie przekazania po pewnym czasie matka się uspokoiła, bo już wiedziała, że dziecko jest bezpieczne.
Empatią wykazały się również sprzedawczynie z pobliskich sklepów. Pomogły uspokoić mamę i chłopca, by bezpiecznie wyruszyli w dalszą drogę i dotarli do domu. Szubin, Katarzyna Ormanowska.
Pamiątki i dokumenty związane z Uniwersytetem Kazimierza Wielkiego w Bydgoszczy w jednym miejscu. W Bibliotece Głównej powstało Uczelniane Muzeum. Będzie to druga po Muzeum Dyplomacji Uchodźstwa Polskiego instytucja działająca w strukturach uniwersytetu. Celem muzeum jest dbanie o dziedzictwo i historię uczelni.
Biblioteka jest dobrym miejscem, dlatego że mamy kadrę taką już przygotowaną do obcowania zarówno z zabytkami, czyli ze starymi drukami, starymi zbiorami, rycinami, grafikami, a z drugiej strony też potrafimy opracowywać takie zasoby. Nie spodziewaliśmy się tego, że ktoś kiedyś przyniósł jakąś teczkę i nie wiemy kto na dobrą sprawę, bo gdzieś tam trafiła, ktoś zostawił, a okazało się, że to jest teczka solidarnościowa z lat osiemdziesiąt, osiemdziesiąt jeden, osiemdziesiąt dwa, tego co się działo na uczelni wówczas, z protokołami, wykazami, spotkaniami i tak dalej. Więc jest to naprawdę bardzo dla nas ciekawy i cenny obiekt z tych takich bardzo trudnych czasów. To są również rzeczy, które do nas trafiają przypadkowo. Ktoś mówi, że coś tam ma i może chętnie przyniesie.
Muzeum Uniwersyteckie no to jest wpisanie się po prostu w tradycję uniwersytecką polską od zarania istnienia uniwersytetów. Kiedyś były skarbce, kiedy uniwersytety jeszcze były, powiedzmy, kościelne na przykład, a, czy królewskie. Natomiast no, dziś to są muzea już tak jak Uniwersytetu Jagiellońskiego, czy, czy Warszawskiego, czy Toruńskiego, które mają dziesiątki lub setki lat tradycji. No, wpisujemy się teraz w tą tradycję po prostu.
Mija dwadzieścia lat od momentu, kiedy otwieraliśmy Muzeum Dyplomacji i Uchodźstwa Polskiego przy naszym uniwersytecie. Wtedy jeszcze to była Akademia Bydgoska, później uniwersytet. Ale dla nas jest to czas jednak pięciu, pięciu dekad. To są dwa pokolenia, bo mniej więcej dwadzieścia pięć lat jedno pokolenie. A więc mamy co zbierać, bo przecież to były cztery uczelnie, jeżeli tak górnolotnie nazwiemy, które w tej chwili tworzy uniwersytet. To były studium nauczycielskie, Wyższa Szkoła Nauczycielska, później była Wyższa, Akademia Bydgoska, Wyższa Szkoła Pedagogiczna. W sposób materialny będziemy tę tradycję umacniać, gromadzić dla przyszłych pokoleń.
W Łojewie praca wre, aż wióry lecą. Trwają piąte Międzynarodowe Mistrzostwa Polski w rzeźbieniu w drewnie. Tegorocznym tematem przewodnim jest tron księcia Kujawskiego. W zawodach bierze udział dwudziestu rzeźbiarzy, między innymi z Polski, Czech, Białorusi i Ukrainy.
Dźwięk pił spalinowych słychać w Łojewie od samego rana. Najpierw cięższy sprzęt, później do akcji wkroczą szlifierki kątowe. Wszystko po to, by dopracować szczegóły. Efekt końcowy – prawdziwe dzieła sztuki.
Wszystko zaczyna się od pomysłu. Ważny jest też odpowiedni dobór pnia. Później przy pomocy piły spalinowej drzewo jest wstępnie formowane. Władysław Ligocki przygotowuje tron z herbami miejscowych władców. Rzeźbiarz broni tytułu Mistrza Polski sprzed roku.
Są lepsi niż w zeszłym roku. Kacilowski, najbardziej się go obawiam, przypuszczam, że ten rok mu się może udać.
Do precyzyjnego wykończenia większość rzeźbiarzy używa szlifierek. Stanisław Panfil z Mogilna jest jednym z niewielu uczestników, którzy rzeźbią także przy użyciu dłuta. Jak mówi, w tej kwestii jest tradycjonalistą.
Zacząłem od nożyków, od dłut, tego się człowiek nie pozbędzie. Chociaż teraz jest era pił, frezarek i innych tam narzędzi. Używam pił tylko do obróbki zgrubnej, A później wykańczam to wszystko dłutami.
Tematem tegorocznej edycji mistrzostw jest tron godny księcia Kujawskiego. Przed rozpoczęciem zawodów uczestnicy zwiedzili okolice i poznali historię. To lekcja historii Kujaw i Pomorza, również dla uczestników z Ukrainy, Litwy, Czech czy Białorusi.
Nas jakby sprowadzili jakby od tych gruntów waszych, do, gdzie te wykopaliska różni byli, gdzie tam znaleźli archeologi coś, do tych zabytków, które już odnowione. Prosto fajnie, to bardzo dobra idea.
Tematyka każdych mistrzostw jest związana z naszą tradycją, naszymi korzeniami. Myślę, że to jest najważniejsze, to co zostaje po tych mistrzostwach.
To piąte Mistrzostwa Polski w Łojewie. Co roku efekty pracy można podziwiać podczas dnia finałowego. Wtedy ogłaszane jest nazwisko zwycięzcy.
Z każdym rokiem poziom, poziom jest coraz wyższy. Jesteśmy bardzo dumni z tego, że zawodnicy z całej Europy przyjeżdżają, żeby tutaj porzeźbić.
A na finał zaplanowano wiele atrakcji, między innymi zawody w rzeźbieniu na czas i dla najmłodszych warsztaty rzeźbienia w plastelinie. Łojewo, Błażej Karczmarczyk.
Czas teraz na zapowiedź informacji sportowych. Artur Onacki.
Dziś w serwisie między innymi o przygotowaniach judoczki Anny Załęcznej do startu w Uniwersjadzie we Włoszech, a także podsumowanie sezonu koszykarzy Polskiego Cukru Toruń. Mamy też nadzieję poznać pierwsze plany na przyszły sezon drużyny wicemistrzów Polski. Szczegóły po wieczornym wydaniu zbliżeń. Zapraszam.
Po rekordowych upałach czas na chwilowy oddech i spadek temperatury. Szczegóły Dagmara Moranowska.
Dzień dobry. Zwrotnikowe afrykańskie bardzo ciepłe powietrze, które napłynęło w ostatnim czasie do Polski, przyniosło nam falę nieznośnych upałów. I tak wczoraj padł czerwcowy rekord w Radzyniu w województwie lubuskim. Termometry o godzinie piętnastej przekroczyły trzydzieści osiem stopni. Tak wysoka temperatura w najbliższych dniach na pewno nam nie grozi. Przed nami ochłodzenie. Jutro w regionie termometry przekroczą maksymalnie dwadzieścia cztery dwadzieścia pięć stopni. Podobnie będzie też w sobotę. Dopiero od niedzieli czeka nas ponowny wzrost temperatury. Szczegóły już za moment. Zapraszam.
Teraz kończymy kolejne wydanie Zbliżeń o dwudziestej pierwszej. Do zobaczenia.